Ale to na śniadanie, żeby zrównoważyć.
Kiedyś?
Ups!
Co to było teraz?
To, że się nie wybuchło.
Chciałam to dopiero jutro otworzyć. A co to tu takie wciśnięte? Chyba, żeby wcisnąć w sensie...
Kalendarz. Pewnie na zeszły rok.
Kiedy
2,18.
po prostu użyli to jako wypychacza.
No, już myślałem, że dostałeś gratis.
Nie, tylko tak mówię, takie pogniecione.
No, już myślałem, że dostałeś gratis. Taki pół.
To tam jest.
Makaron z serem.
Na kolorze tym.
Nie wiem jeszcze, bo miałam go ubrać i zapomniałam. A mi teraz w tych łopatkach.
I to była jeszcze zielona, której nie kupiliśmy, tak?
Ta zielona jest wszędzie za ponad stówę do kupienia.
No ale 2 na 3 ci kupiłem, więc halo, halo.
No. No, ta zielona jest, no, super droga.
Więc gdzie uwielbienie w moją stronę?
Tak jak ten.
McDonald's.
<laughs> No, McDonald's się goście nazywa.
Co? A.
Kalendarz uniwersalny.
To znaczy uniwersalny.
Że można go do wszystkiego użyć, jak widać.
Dokładnie. <laughs> Całą trylogię kupioną. A tu była tania, a na Skupshopie była za 5 dych.
Styczeń. Luty.
No, ta wygląda jak nówka. Ona się, jest jakby tu delikatnie ten, ale...
A ale w ogóle jak na miękkim okładce nie wygląda, jakby była otwierana.
Jest zużywane.
Dokładnie, nie jest wygięta w ogóle.
Tu. Grzbiet w ogóle nie jest wygięty.
Myślałam, że jest cieńsze, a to jest całkiem spore. To jest podobno najsłabsza z całego cyklu.
No chyba to
No bo trzeba, no bo to trzeba po kolei czytać, no co?
masz.
No ty takie rzeczy jesz?
No chyba.
Taty.
Dobra, Piotrek, chodź. Przynieś jedną paczkę. Szczególnie tą, która cię interesuje.
Co?
Bo to jest ta, która cię interesuje. O.
Nowe?
To są nowe. Hurra! Twoje skrzydła.
3, 3.
Odpakowywuj.
Aha, 4 jedne.
Nie, nie wiem. Trzy. Trzy.
To jest ostatnie.
To jest inna. A to są...
Ciekawe ile ma pierwszy ten. Ta zimna pachnie.
Zimna?
A nie, nie za bardzo.
Tu są ilustracje. Nie!
Jak mało stron! Tylko 283 strony.
Tu sobie, Zuzia, możesz pooglądać. Obrazki są w tej książce. Pięknie, pięknie.
Kolorowe obraz.
Pokaż mi te skrzydła ognia, byś. I co, będziesz czytał?
Wow, ale ładne. Jedna będzie na całą stronę.
No. Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj, moi drodzy, bookhaul. Bookhaul. Zapraszam. Mamy tutaj 3 zamówienia, jeden prezent na Dzień Kobiet. Zamówienia mamy w kolei na Magu, to są książki nowe. Potem mamy na Booksale'u, gdzie dwukrotnie dałam ciała, bo ominęły mnie pewne książki, bo jestem sierota. No to inaczej nie można nazwać, bo dwukrotnie to była tylko i wyłącznie moja wina, że nie udało mi się upolować. I mamy jedno zamówienie z składnicy księgarskiej. Tam nam poszło najlepiej, bo naraz udało się zamówić najwięcej książek. One też tam są najtańsze. Na Booksale'u są takie, powiedziałabym, 50% od takiej standardowej ceny. No a na Magu, no to na Magu są nowe. Ale bardzo mi zależało na Skrzydłach ognia dla syna do czytania, a pierwszy tom był dostępny tylko i wyłącznie na Magu, na stronie producenta i no nie mogła wziąć tylko książek dla syna, no musiałam coś, robiąc zamówienie na Magu, no coś dobrać, no przecież wiadomo. Dobra, tylko tak nie wiem teraz, jak my się tu ulokujemy, bo chciałabym wam te książki wszystkie pokazać. Tak rachu ciachu nie za długo, chociaż chyba trochę dużo ich. Kurczę, będę miała problem co czytać. TBR już w ogóle zimowy został dawno zapomniany. To w ogóle wypchnięty przez Abercrombiego, więc jakby się tu w ogóle przejmujemy, moi drodzy. Dobra, może tu? Tu na tle ten? Trochę se kucnę, no ale coś ogarniemy. Okej, może być tak? Nie wiem, chyba trochę za wysoko jednak. Mamy to, nagrywam. Lecimy z tymi dobrociami. Tą zostawimy na Booksale'u na samym końcu, będę wam wylewać żale nieudanych zakupów. Pierw wam pokażę dwie książki, które dostałam na Dzień Kobiet. Nie wiem, czy było we vlogu jakieś ujęcie, czy ja cokolwiek o tym gadałam. Chyba nie. Te dwie dostałam. Zostałam obdarowana przez mego męża. Kwiaty też były, ale no jakby najważniejsze książki. Mamy tutaj czwarty tom o kociołku, czyli o drużynie do zadań specjalnych. Tak, wiem, piąty już wyszedł. Więc fajnie, fajnie. Ja bardzo lubię kociołka. Wprawdzie, przypominam, czytamy to w odstępach, inaczej ta historia robi się taka trochę monotonna, ale ja jak sobie przeczytam raz na 2 miesiące drużynę, ja ich uwielbiam.
Tak dalej. <laughs> Będziemy układać. Battle Royale. A to kurczę gdzieś oglądałam i słyszałam jakąś chyba Okoń w sieci właśnie wspominał tą książkę. Podobno to jest takie trochę połączenie azjatyckich igrzysk śmierci. Wiadomo, ktoś tam się zabija, wybija, przeżywa tylko jeden. Podobno jest to troszeczkę przerysowane, dość brutalne, ale taka czysta rozrywka, wiecie, nie? Zobaczymy to tak troszeczkę sobie, są ilustracje, troszeczkę taka grubaśna. Dobra. I teraz tak, nie wiem, czy pierw idziemy tego maga, czy pierw składnicę. Dobra, na składnicy w ogóle uśmiechałam się do męża z powodu tych dwóch przede wszystkim pozycji. Mówię, Paweł, trzeba zamawiać, póki są. Bo jak wiecie, nic tak nie cieszy jak kupywanie książek, a kupywanie książek, które są w ogóle po taniości. Składnica ma jedne z tańszych książek, jakie udawało mi się kupić. Też działa to trochę na zasadzie, jak to pierwszy, ten lepszy. I tylko jest tam jeden taki problem, bo ostatnio tam są same jakieś romansidła, jakieś takie książki, które akurat mi nie pasują. Szkoda. <laughs> No może nie dla mojego portfela, ale jakby... <laughs> Tak, co zamówiłam? No przede wszystkim w dalszym ciągu kompletuję Wiedźmina. Ten to jest w ogóle nówka nieśmigana, nic, ani rożek nie jest zagięty, nigdy nawet strona nie była porządnie odgięta, więc super. Mam, tu będzie jeszcze jeden, czyli raz, dwa, a tam mam cztery, czyli 6 na chyba 8, więc powolutku, powolutku uzbieram sobie całą serię. Tak, już wszyscy wiemy, ktokolwiek mnie oglądał, że brzegi się różnią. Tutaj mamy napis Wiedźmin, a czasami pisze po prostu Andrzej Sapkowski, więc jakby grzbietowo już mi nie gra kolekcja, ale sobie ponarzekać mogę, nie? Dobra, idziemy dalej. Tu mamy z kolei Czerwoną Krainę. Joe Abercrombie to jest jeden z kolejnych tomów, wprawdzie nie taki, którego mi brakuje, ale nieważne. Był dostępny za fajne pieniądzory, więc wzięłam. Pierwsze prawo od drugiego tomu jestem zauroczona, więc jakby idę w to dalej, czytam. Więc kompletujemy serię. I potem polowałam na składnicy na tą serię Marka Lawrence'a. Czy ta seria się jakoś nazywa? Księga Przodka się nazywa ta seria. Księga Przodka. Ja mam serię Marka Lawrence'a, ale tą Książę Cierni i te sprawy. Rozbite Imperium. I tamto to jest na pewno taki porządny grimdark. Tutaj nie jestem pewna. Wiem, że tu jest motyw szkoły. Nie wiem, czy oczekiwać tego, co na przykład po Niby Nocy, która mi się finalnie bardzo podobała. W ogóle potem się zorientowałam, że te brzegi są barwione, ślicznie wyglądają. Oczywiście plusik do estetyki i potem problem ułożyć je tak, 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 czy jednak tak, czy tak. Ale nie udało się trzeciej. Trzecią mi ktoś buchnął od razu, ja już wiem czemu, bo trzecia jest w ogóle niedostępna do kupienia. Widziałam tylko jedną sztukę na Skupshopie za chyba 150 czy 130 zł to za jedną książkę.
Więc nie wiem. Przeczytam jakby dwie, a potem będę się martwić, że nie umiem ukulać reszty. Jak na to, że książki mogą być powystawowe i tego typu jakieś tam mogą być ubytki, to jakby w ogóle nic nie widać, że coś jest nie tak. Okej, dalej mamy Zew Kruka. I ja ostatnio na jednym z bookhauli miałam bodajże tylko tom trzeci. Moja Basienka robiła zamówienie jakiś czas temu, wzięła mi przy okazji tom pierwszy, też używane, a mi się teraz udało w tym jednym zamówieniu, że był akurat tom drugi. No proszę, proszę. I ja słyszałam opinię, że pierwszy tom jest dość taki, ale potem się rozkręca. Zew Kruka. Idziemy dalej. To, że chcę sobie uzbierać całego Sandersona, czy wszystko, co wyszło spod jego pióra, to jest oczywistość. Zaczynamy od tajemniczych projektów. No Yumi. Ta książka jest pięknie. W ogóle te projekty były tak pięknie wydane. W ogóle Sanderson podobno zaś to zrobił. Zaś po kryjomu pisał książkę i coś nowego ma być, więc w ogóle gościu jest the best. Gdzieś tam właśnie mi się to rzuciło w oczy. Yumi. Ja wiem, że brakuje mi jeszcze i tego warko... No wszystkich czterech bodajże. Mam na razie jeden, ale powolutku. Tu mamy... Tu chyba będzie jakiś wątek romantyczny. Jak tu ładnie jest napisane w ogóle, słuchajcie. Człowiek to więcej niż suma jego doświadczeń, ułożonych jak kamienie na stercie. Najlepsze chwile naszego życia to fundamenty, które pozwolą nam wznieść się w niebo. No, ja tu liczę na pióro Sandersona, ja tu na nic innego nie liczę. I podobno jest to taki klimacik azjatycki, więc plusik jeszcze do tego. Idziemy czytać. No to Yumi jest ślicznie wydane, jak to grzmotnie. Dobra, a więc, bo tu już idziemy mag. To już jest nowa książka zamówiona na magów. W zwykłej cenie nie było promki. Ale to i tak ceny były w miarę w porządku. I tak, zamawialiśmy tam tylko dlatego, że chciałam Skrzydła ognia dla syna, gdyż syn zakomunikował, że chce sobie dychnąć od Harry'ego Pottera, który jest tak gruby, a przeczytał chyba szósty tom? Piąty tom? Nie pamiętam. I trochę go zniechęca ta grubość i że ciężko mu to trzymać i takie jakieś wymówki, a ja słyszałam, że Skrzydła ognia to jest świetna seria dla dzieci. Nie wiem jak młodych dzieci, mam nadzieję, że mój dziesięciolatek ogarnie temat, ale szczerze powiedziawszy, to jestem nią tak zainteresowana, że sama chyba też przeczytam sobie. Więc może niech pierw syn, może powinnam pierw ja przeczytać, ale on nie będzie chciał czekać chyba. No mamy tutaj przede wszystkim smoki. Smoki nic za bardzo nie wiem. Wiem, że to jest chyba w ogóle cała seria, to jest 10 tomów. Nie, że pierwsze 5 jest tych najlepszych. Słyszałam, że najfajniejszych. Że potem troszeczkę forma spada, ale jakby zaczynajmy. Oczywiście jak zamówiliśmy na Magu, to bodajże na Booksale'u wyskoczyły. Używane, czy tam nieużywane, a jakieś takie powystawowe, z czego się trochę zdenerwowałam, no ale Co zrobisz? No jak nic nie zrobisz. Ale no nie ukrywam, że też jestem zainteresowana tą serią. Suzanne McGuire.
Mama, a to leci?
Już idę. Nie, już się skończyło, już idę. Tak?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Nie zrzuć. No to nie wszystko. No trzy są Piotrka. Ale ja, może będziemy czytać razem Skrzydła ognia.
14. Okej. A który to pierwszy tom?
To piszę, to piszę.
Tom drugi, tom trzeci. A jest więcej?
Mhm.
No to ja już zacznę. <laughs>
Nie zrzuć mi tego, dobrze? Jeszcze chwileczkę, ok? I idę nałożyć. Będziemy jeść. Kluski na parze. Każde serce to wrota, patyki i kości. Pierwsze dwie książki z cyklu Zabłąkane dzieci. Jakaś nagroda Hugo. Wiem, że mamy tutaj temat dzieci, magicznych drzwi, które przenoszą te dzieci. Ja myślę, że jest grubsza ta książka. Ale jakby spoko. Wiem tylko tyle, że już na pewno jest tom drugi. Chyba w zapowiedziach. Nawet nie, że jeszcze do kupienia. Dzieci zawsze znikają w sprzyjających okolicznościach, wyślizgują się w mrok, coś, coś, coś tam. Nancy wyrzucono z jej świata przez Pana Umarłych. No, szykuje się dobrze. Chociaż myślałam, że jest grubsza. Jeżeli mi się spodoba, to będziemy polować na kolejną. Będziemy polować, będziemy kupować kolejne. Okej, i jak wiecie, ja już chyba gdzieś kiedyś wspominałam, w ogóle mam ochotę na sci-fi i chciałam zacząć serię Expanse. Expanse. Expanse, źle mówię. Expanse. I mam pierwsze dwa tomy, bo Mac wznowił, robi dodruki, hip hip hura, bo te książki były też podchodziły po niepotyczne kwoty i jeżeli chodzi o używki. Ale jest wznowienie, one są teraz w cenie, ale Wam powiem, bo akurat mam to pod ręką. To było 29, Skrzydła ognia po 25, Yumi 38, każdy Przebudzenie Lewiatana 38. Po 38 zł. A widziałam je za 80 i za stówę i w ogóle już chyba też wszedł do kupienia trzeci tom. W momencie, gdy robiłam to zamówienie, chyba jeszcze nie było, albo było w zapowiedziach i tam była jakaś długa liczba dni oczekiwania. Więc mam dwa tomy. Przebudzenie Lewiatana i Wojna Kalibana. Kalibana. Korei.
Zaczynamy. Podobno pierwsze dwa tomy są w ogóle świetne, więc liczę na to bardzo. No tu jest sznureczek, a tu nie ma. No jakby nie będziemy się tutaj za bardzo ciepać. Ślicznie wyglądają. Okładki są fajne. No nie powiedzcie, że nie. Mam ochotę na sci-fi. I to w ogóle nie jest nowa seria. Witaj w przyszłości. Ale dwa tomy na rozruch. Zobaczymy, czy się podoba. Potem będziemy dokupywać resztę, myślę. I leci. Bo wiecie czemu? Bo źle to zrobiłam, że ten Wiedźmin, który jest taki mniejszy, jest tutaj. Zróbmy to tak. Dobra. My idziemy zjeść obiad, więc do zobaczenia za nie, 20 minut. Jak chcesz jeszcze... Co?
A mogę zrobić tak?
Tak, możesz. No dobre było? Dobre było? Dobre.
Mówiłam, że zjem.
Na słodko. Pampuchy. Słyszałam różne określenia na kluski na parze. W Lidlomixie pisze parowańce, a jeszcze dziś słyszałam pampuchy.
Wystarczy na jutro?
Nie bardzo. Może dla ciebie wystarczyło. Ciepła kawa i nowe książki. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy. Tu mam mniej książek, niech was nie zmyli, gdyż mam tutaj parę... Mam tutaj papiernicze rzeczy też, więc tu mamy tylko 4 i tak, teraz wyleję swoje żale. <clears throat> 4 książki. Bo jednej soboty o godzinie 17, gdy trzeba było polować na książkę, byliśmy u znajomych. Taka byłam zaabsorbowana tym, jak Funfela tam pozmieniała sobie w mieszkaniu, że zapomniałam i w ogóle 17 chyba 5 czy 10 się kapłam, że już poszła aukcja. No to na zasadzie takiej aukcji, kto pierwszy, ten lepszy. I wtedy czmychł mi Malazan tom trzeci. Tak, dobrze mówię? Nie, nie Malazan mi wcześniej nie udało się, bo za dużo książek miałam. To tu był King, baśniowa opowieść, wersja ta limitowana z barwionymi brzegami, która by mi idealnie do instytutu pasowała, więc moja wina. A teraz zapomniałam, miałam jeszcze dwie książki. Nie wiem, czy nie był jakiś Sanderson. Kurczę, patrzcie.
Tak, na pewno... Aha, bo jakby chyba z tym Basią opowieścią był trzeci tom Mortki, którego mi się nie udało kupić. Nie, tak, Marcina Mortki, dobrze mówię, trzeci tom. Straceńców Matsa Wertena. Ale był on później jeszcze raz. Więc udało, ale nówka. No, tu troszkę się tam czepić, jakiś taki uszczerbek nieduży. Więc ja jeszcze nie czytałam, ale już mam 3 tomy. <laughs> Jeżeli chodzi o Marcina Mortkę i... O! Zakładka i rachunek. Więc już mam 3 tomy, jeżeli chodzi o Straceńców Wordena. I mam też kolejnego poketa Mrocznej Wieży i chyba brakuje mi tylko jednego. Dalej idę w te pokety, jednakże jestem świadoma, że najprawdopodobniej będę je słuchać. Ale ta radość posiadania wygrała. Hop. Potem mamy kolejny tom Abercrombiego, jak mówiłam, zbieram powolutku wszystkie tomiki. Jeżeli tylko gdzieś da się okazyjnie kupić, nawet jeżeli to nie jest jeszcze kolejne czytanie tej książki, to już kupuję. Więc mamy tu kolejny tomik pierwszego prawa, Ostre cięcia, Joe Abercrombie. Powiem wam, że tak się w te pierwsze prawo wciągnęłam. Troszeczkę tu jakbym się tak miała fest uczepić, to widzicie? Minimalnie. Najprawdopodobniej ta książka, będąc w moich rękach, gdyż ja często piję kawę, czytając czy coś, coś jej się i tak przydarzy. Zresztą mi ciągle książki z rąk wypadają. I don't know. Ach. Sapkowski. Kolejny Wiedźmin, tak? Tu mamy tu i tu i tu udało mi się. I teraz z tym napisem Wiedźmin mam 4 tomy, a napisem Andrzej Sapkowski mam 2 tomy. I to jest, nie mam pojęcia, która z kolei część. Chrzest ognia. Ja naprawdę lubię, jak są numerki i coś w stylu, że wiadomo, która księga w kolejności. Rzadko niestety tak jest. No tutaj widzę, tu i tu na przykład są takie opisy. To naprawdę ułatwia, szczególnie na początku, kiedy jest się w danej serii takim niezorientowanym. A więc tak wyglądają moje zakupy. Trzeba czytać. Trzeba się wziąć za to. No więc to by było na tyle, moi mili. Piję kawę. Nie planuję na razie żadnych zakupów, ale nie zarzekam się, że nie zrobię. I śmiem twierdzić, że to jest mój rekordzik. Czyżby? Czy ja zamówiłam kiedyś na raz więcej książek? To się trochę zbiegło w czasie, bo jakby Maga zamówiliśmy i bardzo długo na niego czekaliśmy, ponad 2 tygodnie. Tam było chyba w ogóle 12 albo 14 dni roboczych oczekiwania na zamówienie. Nie wiem, chyba Z racji któregoś z tomów on tak jakby zapóźnił całe zamówienie. I to zamówiliśmy i potem minęły te 2 tygodnie. Ja miałam otwarte zamówienie na Booksale'u i tylko próbowałam coś upolować i średnio mi wychodziło. No finalnie widzieliście 4 książki, mam jeszcze parę książek dla dzieci, jakieś papiernicze rzeczy i tyle. I te zamówienie może tam oczekiwać jako w opcji domówienia 2 tygodnie. A na składnicy to po prostu tak pod chwilą impulsu, bo ostatnio w ogóle nie sprawdzałam składnicy, bo jak mówiłam, nie było w ogóle książek, które by mnie interesowały, były same romansidła, jakieś obyczajówki albo literatura piękna, w ogóle jakieś takie nie moje klimaty. I Baśka do mnie napisała, dzięki Basiu, że będą. No i ten Mark Lawrence mi wpadł w oczy. I jako że ta Czerwona Kraina też była tam dostępna, w ogóle była dostępna Czerwona Kraina, nie trzeba było na nią polować. Ja mówię, no to idealnie, idealnie. Chcę mieć Abercrombiego Pierwsze Prawo całościowo, tak samo jak ogólnie Sandersona chcę skompletować całego, no wiadomo. Ja mam jeszcze wiele zaczętych gdzieś serii. Kupiłam nową Expanse, która ma też 10 tomów. Jak to jest też, że ta fantastyka jest wydawana w tak wielu tomach? <sighs> No nic. Czytać, czytać, czytać. No to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak coś czytaliście. I dajcie znać, czy warto. Okej, ja myślę, że w jakimś filmie bliżej lub dalej, czy jakoś tak będzie też reorganizacja biblioteczki mojej. Bo jak wiecie, tu półka czeka na poszerzenie i tutaj planuję stosik sobie robić w górę, żeby w ogóle takie te tło do nagrywania było takie dla mnie całkowicie książkowe. O, jakie one są piękne. Nie wiem, co te książki mają. <laughs> Nie wiem. Dobra, samych miłych książek, samych udanych zakupowych łowów, ale wiecie, z głową, nie? Są czasami w życiu priorytety i trzeba kasiura wydawać na inne rzeczy, niekoniecznie na książki. Nie każdy jest tak szalony. No, więc polecam. No to miłego dnia, wieczoru, czy co tam. I kawę. Zimno się robi. Pa! Trzymajcie się. Najlepiej, że zrobiłabym najchętniej tę reorganizację biblioteczki teraz, ale czekam na gości i nie mam czasu się z tym rozmemlać tutaj w salonie. Może jutro? Piękne, piękne, piękne.